Na to gości, aby to wykorzystać w najlepszy z możliwych sposobów. No, Carruthers wydawało się, że tutaj wymyślił jakąś bardzo efektowną akcję, ale z drugiej strony jest równie efektowna odpowiedź, co prawda bez gwizdka, chociaż
Dużo kozłowania, niewiele z tego wynika. Rzutka jeszcze raz nad kosz i jeszcze raz kończy Griffin. Na marginesie te 17 punktów Tomczaka dzisiaj.
No i czy Zastal to wykorzystał, obejmie prowadzenie?
Ale idealnie na obręcz.
Ależ tak jest, zasłona. Bogucki na niej został i fail.
Tak, dobra zasłona od Garrisona w plecy na Boguckim, bo nie było komunikacji w zespole.
Się z wynikiem. Tylko jeden punkt przewagi, tak? Blisko Torunianie nie byli jeszcze od początku meczu. Co na to Watsona! To jest ten small ball nad koszem w wykonaniu Miasta Szkła Krosno. Javonte Hopkins. No jak oni złapią kontakt, to będziemy tak jak
Tak.
Hawkins. I ależ czapa od Kongijczyka. No tak widać było, że zbierał się z tą pomocą 31-latek.
w tych meczach, ale widzimy, on może do tego stylu takiego szybkiego grania, chaotycznego trochę momentami dać wiele, a tymczasem klasyka Kinga Szczecin. Jovan Nowak świetnie widzi boisko, a Anthony Roberts pakuje z góry.
Klasyka, czyli poruszanie się bez piłki.
Dokładnie tak. To trener Szablowski, Garcia z boiska!
O!
Co za akcja! No, Bonner zablokowany przez Szumerta, a potem fauluje go Matczak. Ale Szumert się nie daje przeskoczyć. Ten Bonner jest fantastyczny.
No ale dobrze.
Ale jeszcze lepszy Jakub Szumert. Zobaczmy, co za pomoc.
I to widzi.
Polskich parkietów Michał Jankowski wysłał krótką, prostą wiadomość do Lapornika: nie u mnie w domu.
Thomason do Langowicza i teraz to się skończyło wsadem. Najlepszy zawodnik Torunian na razie w tym sezonie. Po dwóch sezonach w Spójni Stargard, 24-letni, ciągle mający możliwość, żeby się...
I Mate Vujicic nie chciał już do niego wyjść, tak? Chciał niejako zabezpieczyć tą strefę podkoszową. O!
Roach do Popowicza! Ależ teraz z góry dał tę akcję znakomicie serbski środkowy. No chyba się tego nikt nie spodziewał, a na pewno nie Vucic.
Ale z jednego kroku jak tu poszedł.
Wow! Co za wsad! Nemanja Popowicz.
Duffy z Tomczakiem. Ależ poszedł na wsad! Szymon Tomczak!
Punktowy rekord kariery już dzisiaj ma, a jeszcze go śrubuje. 7 na 9 z gry. 9.